Co ten program twoim zdaniem da widzom?
Co daje program? Ja myślę, że pokazuje, że nie do końca trzeba zwierzę kupować, ale można je adoptować, czyli dać po prostu drugie życie.
I czego mogą się nauczyć więcej?
A czego więcej przede wszystkim, słuchaj, cierpliwości, miłości, czułości i oddawanie serca swojego. Czyli jak adoptujesz zwierzę, które tak naprawdę zostaje z tobą na minimum 10 lat, czyli uczy cię cierpliwości, miłości i kurde, no i tej satysfakcji, którą dajesz zwierzakowi, a on zawsze ci ją oddaje. Czyli to, co żaden człowiek ci nie da tego, co ci da zwierzę. Prawdziwą miłość.
Czy ciebie to nauczyło? Bo adoptowałeś psa.
O, ja już mam tyle zwierzątek, że tak, za każdym razem myślę, że wiecie co, zwierzęta, jak dajesz dobro zwierzętom, zwierzęta też ci odpłacają i twoje życie się zupełnie inaczej układa. Tak, my podchodzimy do takiego stwierdzenia z Izabelą, że kochajmy zwierzęta, dawajmy im szczęście, a życie będzie nam odpłacało tym samym. I tak jest.